Cześć, tutaj znowu ja, Wojciech. Dzięki z góry za spory odzew pod tamtym filmem. Ten sporo subów, miłych komentarzy i wiem, co poprawić. Mam nadzieję, że teraz już jest lepsze audio. Od razu wyniki konkursu gdzieś się pojawią. Tutaj kto wygrał kauczuk. I mam dla Was jeszcze dzisiaj kolejny konkurs. Będzie do wygrania spadochroniarz Supa w DS-ie. Nie był nigdy używany, więc myślę, wartość podobna co do kauczuka. Myślę, że też spoko gadżecik od Supa. I myślę, że jeśli chcecie go wygrać, piszcie hashtag Supreme. Wyniki będą, myślę, że pod kolejnym filmem. I w niedzielę prawdopodobnie pojawi się filmik z Legit Checka, bo też parę osób by chciało. I to tyle. Zapraszam do odcinka i kolejnego otwierania paczek. No to pierwsza paczka od Marcela. Marcel nam wysłał, jeśli nie mylę, hoodie od Sociala. I to był trade. Wymieniłem go na krunek z Kenzo. Nie wiem, czy mi płacił. Aha, tak, wysłał mi kasę za wysyłkę, więc wysyłki on pokrywał dwie. No i deal na równo, ale po prostu przerwało mi nagrywanie. W paczce jest, tak jak mówiłem, te hoodie Sociala. Hoodie już zobaczyłem metki, jest takie. I to jest rozmiar SK. I crackingu nie ma. Miała być jakaś wada na A. Tak, jest troszkę wyblakły te pomarańczowy, ale jest w bardzo dobrym stanie. Paczka jest od Bartłomieja i Bartłomiej wysyłał nam baga z Calvina Kleina. I to jest bag z kolaboracji z Andy Warhol, coś takiego. I był kupiony za 180 razem z wysyłką i w tej chwili już jest sprzedany za 270 bodajże. I jest też w bardzo dobrym stanie. Paczka od Piotra i Piotr, jeśli nie mylę, wysyłał nam Tisa z Supa i to jest z Thrasherem razem. Tak, mamy. I Tis miał być w bardzo dobrej kondycji. Tutaj widzę, już nie ma za bardzo crackingu. Miałem już jednego, ale był strasznie skrakowany. No, ten jest ok. I Tisa kupiłem za 205 zł. Duża paczka i prawdopodobnie to są jakieś buty, ale nie wiem, bo zamawiałem parę parek ostatnio. Więc już spojrzymy.
Niedługo jeszcze wleci filmik o legit checkach, więc bądźcie uważni. Prawdopodobnie wrzucę go w środę lub w niedzielę. Tak plus minus będą się pojawiać filmiki. Aha, dobra. Tutaj mamy butki. Gucci Aces, Snake'i w sumie. Wyciągniemy je. I one były w średnim stanie, ale bez problemu odnowię je po prostu. Mogę też zrobić filmiki z czyszczenia butów, jeśli chcecie. Ta Snake'i, wszystko jest, woreczki, oba są i buty. I buty mają tutaj creasing na tym skórze, ale ogólnie to da się to wszystko odnowić, więc... Aha, i je kupiłem za 800 zł. Następna paczka od Mateusza i Mateusz nam... już nie pamiętam, co wysyłał. Aha, dobra, wiem. To jest hoodie z golfa i czapa supa. Czapa jest taka. Czapa tak. Nie, mi się nie podoba. Ale myślę, że będzie mieć wielu chętnych na to, bo czapy dość szybko schodzą. I hoodie z golfa czarne. Takie wykrzywane hafcik. I SK. Wszystko ok. Dziur też nie ma, więc jest ok. Często patrzcie, jak bierzecie, jak kupujecie bluzy, dziury na kangurku tutaj się często robią w niektórych bluzach. To jest ostatnia paczka w tym ficiku od Mateusza i też już nie pamiętam, co nam Mateusz wysłał. Ale nie wiem, czy to nie będzie czapka też jakaś, bo dość mało paczka jest. A nie, dobra, to jest belt od White'a Mini i on był dwa razy też założony chyba, więc jest stan bardzo dobry. Zobaczymy. Tak, klamra w ogóle nie jest zniszczona. Belt jak zawsze długi i szerokość 2,5 cm, a klamra jest w bardzo dobrym stanie. I do tego dostaliśmy jeszcze wlepy. Pakiet wlep w sumie od Supa, bo było umówione to. Ten najnowszy tutaj. Strofiowana i te dwie. I to wszystko zamieniłem za baga Supa z SS19 w kolorystyce Olive. Więc No bag by mi zszedł, ale wolałem pasek, bo paski o wiele szybciej schodzą, więc wziąłem po prostu pasek. I no nie podam ceny, bo już nie pamiętam, ile za bag, ale więc... Dobra, prawdopodobnie ostatnia paczka w tym ficiku. I tutaj będzie krunek z Sociala, bynajmniej taki miał być. I na kruneczku mam takie od pachy w dół idą takie gumowe jakby wstawki, ale to się da usunąć. O tym mówię, tak. I to się da usunąć i to jest zniszczone, ale po prostu to zdrapię i to nie niszczy w ogóle materiału. I mam krunek ze Stone Island z patką starą, podobno jest zwarta z 200, tak mi gościu pisał. Ale nie wiem, bo w SC nie siedzę za bardzo. I krunek kupię Stone Island za 200 to raczej dobry deal. Więc myślę, że pójdzie za 4-5. Bartek z Warszawy. I wysłał nam prawdopodobnie to są 9,7 w Seule, ale rozmiaru już nie pamiętam. I kupiłem je 300 zł albo 350. Chyba tak. O, paczka fajnie zapakowana. Z dmuchanymi poduszkami. To na bok. Tutaj. Tak. Seule. Takie. Widzę, że mają zniszczenia. Więc no, trzeba będzie napisać do sprzedawcy, bo o tym mi nie wspomniał. I albo będę chciał refund, albo zwrot, ale prawdopodobnie refund, bo nie są aż tak zniszczone. I tutaj to widać. Kolejna paczka znów tragicznie zapakowana jak w poprzednim filmiku z CDG. Znowu trzeba się zakopać i uważać, żeby nie uszkodzić zawartości. Dobra, jakoś... Okej, już mam to. I tak jak wspomniałem, nie jest to dobre. Ale za to widzę, że... O, mamy chyba czapę w DS-ie. Przynajmniej mamy baga do niej. I to jest bardzo dobry znak, bo bag na pewno pójdzie drożej z folią. Nie wiem, czemu tak jest, ale przedmioty nawet w gorszym stanie schodzą mi po prostu z folią o wiele szybciej. I tutaj oprócz Bini był slip ze supa. Bini takie oczywiście. Box logo. Oj.
A sleeve taki. I sleeve był rozmiar chyba MK albo SK. Tak, SM. A Bini czy ma wady jakieś? Tu nie widzę. I tu też ok. Za to dałem, żeby was nie skłamać, 400 zł chyba. Czy nie jestem pewny, albo 300, coś takiego. Chyba 300 wydałem. Więc deal naprawdę był dobry, bo oba są warte z 500 prawie. Paczka jest od Bartłomieja. Od Bartłomieja co zamawiałem? Chyba z Tisa Supa, ale nie jestem pewny. O tak, dobra. I to była bardzo dobra wymiana w moją stronę. To wam powiem tylko, jeśli będzie wszystko ok. Tak, metka jest ok. Tu wszystko git. I crackingu nie widzę. Mołotow T-Supa. I zamieniłem się Kawsa w 9 na 10 used w XL za tego supa, więc Kaws jest warty około 120, a sup jest warty, no myślę, że z 250, bo w stanie jest też naprawdę dobrym, nie ma żadnego crackingu. Więc myślę, że pójdzie tak za 220, 230, coś takiego bez problemu. To wszystko na dziś. Dzięki jeszcze raz za taki odzew pod poprzednim filmem i zapraszam do kolejnego konkursu na spadochroniarza. Przypominam, hashtag Supreme pod postem, wybiorę znowu kolejną osobę w kolejnym filmiku lub za tydzień, bo myślę, że filmy będą z openingów się pojawiać co środę, bo poczek mam naprawdę sporo. Jeśli nie pojawią się w jedną środę, to będą się pojawiać co 2 tygodnie w środę. Zobaczymy. I zapraszam jeszcze raz na moje Instagramy sprzedażowego i prywatnego. Na prywatnym są nowe fotki. Zapraszam do polubienia. Na sprzedażowym dodaję itemki, więc można się łatwo dogadać ze mną. No i co? Sub, like jeszcze raz. I możecie zostawić dzwoneczek, bo wiem, że YouTube ucina powiadomienia, więc zapraszam Was do tego. No i co? Do następnego filmu. Cześć!